Cześć, z tej strony Donia Domi. Chciałam Wam pokazać, co ostatnio kupiłam w Oriflame. Wzięłam sobie katalog od koleżanki i zamówiłam. Mamy tutaj następująco dwa żele pod prysznic. Ten jest z grejpfrutem, kiwi i jabłkiem, dwieście pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Ten tak samo dwieście pięćdziesiąt mililitrów, kwiatowy. Mamy dwie maseczki do twarzy. Ta jest oczyszczająca, a ta kojąca z owsem. Tutaj mamy maseczki trzy do włosów. Spokojnie starczają na dwie aplikacje na długie włosy. Pierwszą mamy z mango rewitalizującą, druga jest z awokado nawilżająca i trzecia regenerująca z banana. Myślę, że spokojnie te produkty zużyję w najbliższym czasie. Jeśli wy, wy mieliście jakieś, jakieś produkty z tych, które ja zakupiłam, podzielcie się opinią w komentarzach na dole. Jeśli filmik się podobał, zostawcie łapki w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić następnych filmów.